Cześć, ja nazywam się Andrzej Tucholski, razem z Uniwersytetem S W P S przygotowujemy dla Was cykl wywiadów Można, w którym pokazujemy, no właśnie, że można, razem z absolwentami, dydaktykami, wykładowcami związanymi z uczelnią. Dzisiaj moim gościem jest pan doktor Jarosław Kulbat. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jest pan psychologiem, nauczycielem, trenerem, konsultantem, coachem. Bardzo dużo różnych funkcji i zawodowych, i naukowych. Mam też poczucie, że prywatnych. Czy mógłby pan, jeśli mogę prosić, w jakiś sposób przedstawić swoimi słowami, czym się pan zajmuje zawodowo i naukowo?
Wie pan co, pan w zasadzie przedstawił tutaj to, czym ja się zajmuję. Gdybym mógł to rozwinąć, no to cóż, w sensie, czy w aspekcie dydaktycznym prowadzę od wielu lat kursy poświęcone metodom oddziaływań psychologicznych, konfliktom społecznym, metodologii badań psychologicznych. Znaczy generalnie można powiedzieć oscyluję tutaj wokół moich, to znaczy to jest odzwierciedlenie moich osobistych zainteresowań. Uczelnia daje możliwość tu prowadzenia kursów w obszarze, który jest mi szczególnie bliski. Natomiast jeżeli chodzi o aktywność trenerską czy konsultingową, no to to jest generalnie też to, czym się zajmuję. Znaczy tutaj dydaktyka, tam praktyka, tak bym powiedział. Od jakiegoś czasu też próbuję blogować troszkę, czyli włączyła się funkcja popularyzatorska i to też w tych obszarach, które są mi merytorycznie bliskie.
Pierwsze pytanie. Na ile człowiek, zdaniem pana doktora, intuicyjnie wie, jak żyć z innymi ludźmi, a na ile powinien jednak dbać o to, by się rozwijać?
Wie pan co, no to to jest kwestia tego, co pan rozumie przez intuicyjnie, tak? To znaczy w kontekście psychologicznym tą intuicję można określić, czy określa się jako poczucie, którego nie sposób zwerbalizować, znaczy raczej czujemy niż wiemy. Pan natomiast, jak rozumiem, tutaj szkicuje pewien scenariusz, w którym ludzie dochodzą do wniosku, że powiedzmy coś jest nie tak, albo wszystko jest w porządku i tutaj no można by powiedzieć najogólniej rzecz ujmując, właśnie charakter tych relacji z innymi ludźmi może stanowić taką przesłankę, że jest coś zasadniczo nie tak z nami, prawda? Czy tutaj oczywiście ta interpretacja taka właśnie tego rodzaju, że ze mną jest coś nie tak, przypomnijmy, jest interpretacją, która może się pojawić z pewnym opóźnieniem, znaczy zazwyczaj kiedy jest coś nie tak i myślimy o sobie i innych ludziach, to myślimy, że to jest wina tych innych, prawda, a nie nasza. Natomiast tutaj generalnie pogorszenie zauważalne, dostrzegalne, doświadczane przez człowieka pogorszenie relacji z innymi ludźmi jest taką dosyć mocną przesłanką, że coś jest nie tak.
I człowiek powinien wtedy skupić się na sobie sobie, na sobie w życiu z innymi ludźmi? Jaka powinna być jego krok?
Wie pan, to co jest kwestia, to w dużej mierze zależy od tego, jaka jest natura problemów, o których mówimy, prawda?
Mhm.
Bo tutaj no, można powiedzieć z pewnej perspektywy komunikacyjnej, tak, no, Znaczy, jeśli to są problemy w, komunik- w komunikacji, no to no, można podejrzewać, że pewien na przykład trening kompetencji komunikacyjnych może to poprawić, tak? I teraz no dość istotne jest, czy jesteśmy w stanie ten pre, czy przeprowadzić coś w rodzaju autotreningu, czy też potrzebujemy konsultacji z zewnątrz, na przykład kogoś, kto jest w stanie ocenić, czy nasza komunikacja jest w jakiś sposób zaburzona i co można by zrobić, żeby ją poprawić, prawda? I tutaj te treningi komunikacji, komunikacji czy, czy umiejętności komunikacyjnych, no idą w tym kierunku. Więc no mówię, czasem jest tak, że te a, problemy w relacjach z innymi to są problemy, które jesteśmy w stanie sami skorygować, natomiast czasem po prostu nie. No i tutaj jest ten moment, w którym powinien się pojawić ktoś, kto dysponuje odpowiednią wiedzą, doświadczeniem czy metodami interwencji, które pozwalają tego rodzaju trudności przezwyciężyć.
Czy nawet z pomocą eksperta każdego można w jakiś sposób nauczyć zachowań społecznych, czy jednak różnice indywidualne grają sporą rolę?
Nie sądzę. To znaczy, ja bym powiedział tak, przede wszystkim musimy zdawać sobie sprawę z tego, że jakakolwiek interwencja psychologiczna to jest interwencja zawsze o ograniczonej skuteczności. Więc nie można powiedzieć ani, że każdego, ani, że zawsze. Tutaj trzeba na to bardzo uważać. Natomiast rzeczywiście współczesna psychologia, znaczy ja tutaj chciałbym abstrahować od jakby kontekstu klinicznego, bo to nie jest kontekst, który mnie jest jakoś szczególnie bliski, więc wolałbym nie mówić o tym, co, na czym się jakoś szczególnie nie znam. Natomiast psychologia społeczna oferuje tutaj no, dość szeroki repertuar, gamę interwencji psychologicznych, które mogą służyć no, korekcie, ja bym powiedział, pewnych, pewnych błędów na przykład w myśleniu, czy pewnych problemów komunikacyjnych. No, wykorzystując odpowiednie ćwiczenia, możemy zwiększać świadomość na przykład pewnych, pewnych aspektów zachowania. I tutaj to uświadomienie często, no, na przykład wykorzystanie kamery, prawda, w której można się później zobaczyć, jest czymś, co stwarza okazję do tego, żeby jakby zobaczyć pewne rzeczy oczami innych ludzi. To dla wielu ludzi, wiem to z doświadczenia, jakby pełni taką funkcję, ja bym powiedział, kataraktyczną wręcz czasem.
Jest szok, jak się człowiek zobaczy pierwszy raz, tak świadomie?
Niektórzy tak, niektórzy tak. Znaczy tutaj też warto pamiętać o tym, że ludzie w ogóle reagują w sposób szczególny na sytuację, w której są filmowani, bo to e, świadomość, że moje zachowanie jest rejestrowane, aktywizuje indywidualne standardy zachowania. Się staram zachowywać lepiej niż zazwyczaj.
Mhm.
Okay? Więc tutaj często jest tak, że ludzie nie poznają siebie czy swojego zachowania. Myślą, ja to zrobiłem? Naprawdę? Po pierwsze, a po drugie, jak widzimy siebie na przykład w lustrze, to widzimy siebie w odbiciu. Natomiast na filmie widzimy siebie tak, jak widzą nas inni ludzie. To są, jak weźmie pan pod uwagę asymetryczność twarzy choćby, to to jest, to jest inna twarz po prostu. Znaczy nieco inna, nie jesteśmy do niej przyzwyczajeni. Więc ludzie są w dwójnasób zaskoczeni. Czy z jednej strony tym, jak wyglądają, z drugiej strony tym, jak się, tym, jak się zachowują.
Jeszcze pewnie jakąś rolę odgrywa też nagrany głos, co też potrafi zszokować, jasne.
Tak, tak. Znaczy tutaj, no mówię, no te moje doświadczenia są takie, że to jest taki dosyć mocny element no, interwencji. Jak człowiek ma okazję zobaczyć się oczami innych ludzi. Zresztą Dla wielu ludzi taki no, e, rzeczywiście otrzeźwiający, czy na pograniczu takiego wglądu w siebie. Oni nagle zaczynają, czy niektórzy z nich zaczynają rozumieć na przykład, w czym problem, prawda?
Z doświadczenia pana doktora ludzie raczej sięgają po jakąś próbę wpłynięcia na swoje życie społeczne raczej z powodów prywatnych czy zawodowych? Bo słowo, padło słowo kompetencje, ono mi się od razu kojarzy z kadrami.
Wie pan co, ja powiem, no więc, znaczy ja rzeczywiście, rzeczywiście ci moi klienci, czy ci, którym jakby próbuję, czy których konsultuję, bo też nie chciałbym mówić, że ja próbuję im pomagać jakoś, prawda? Znaczy ja jakby odżegnuję się tutaj od, czy nie chciałbym spostrzegać swojej aktywności jako aktywności klinicznej, bo to jest jakby coś zupełnie innego. Więc ja mam kontakt zazwyczaj z ludźmi, którzy nie mają problemów klinicznych, tak bym powiedział. Okay? Więc tutaj te konteksty, w których się z nimi spotykam, najczęściej mają charakter zawodowy. Natomiast tu trzeba podkreślić dość wyraźnie, że problemy w życiu zawodowym bardzo często są zapośredniczone w pewnych mechanizmach, które prawie na pewno nastręczają kłopotów również w życiu prywatnym. Okay? Jak ma pan na przykład kogoś, kto nie daje sobie rady z konfliktami interpersonalnymi, na przykład w pracy, no to dość prawdopodobne jest na przykład, że znaczy to zazwyczaj, zazwyczaj często jest konsekwencją właśnie na przykład pewnych braków w zakresie kompetencji komunikacyjnych, które się manifestują i w pracy, i w domu.
Wspomniał też pan doktor o tym, że jest możliwy pewien autotrening i żyjemy w epoce tak zwanego self-helpu. Całe półki są pełne książek, żeby sobie właśnie z auto się trenować na jakiś tam temat. Pana doktora zdaniem można skutecznie dosyć jakieś poważniejsze zmiany wdrożyć samemu, czy mimo wszystko to jest taka lektura, żeby się poczuć lepiej?
Znaczy ja myślę sobie im, ja myślę sobie, im poważniejsza zmiana, tym, tym mniej prawdopodobne, że jesteśmy w stanie to zrobić samemu. Tutaj być może warto zwrócić uwagę i podkreślić, bo to jest taki dość istotny aspekt, z którego ludzie nie do końca sobie zdają sprawę. Rozwój, tak, czy samorozwój jest nieuchronną konsekwencją funkcjonowania psychologicznego.
Życia.
Tak, życia.
<laughs> Jak naj...
No, nasza rozmowa odmienia mnie, odmienia pana, prawda? Czy w tym sensie nastąpił jakiś, jakaś zmiana, prawda? I teraz z perspektywy strategicznej oczywiście pojawia się pytanie, czy to jest zmiana korzystna, czy to jest zmiana niekorzystna. No i tutaj najogólniej rzecz ujmując, jeżeli te zmiany mają być subtelne, tak? Jeżeli to są zmiany, które, przy czym tutaj subtelność zmiany, no mam na myśli, mam na myśli tutaj na przykład, nie wiem, zachowania komunikacyjne. Jak ludzie widzą siebie na filmie, który pokazuje ich w sytuacji komunikacyjnej, to można powiedzieć, to doświadczenie, ta inna perspektywa niecodzienna zmienia ich sposób spostrzegania samego siebie. I to, można powiedzieć, to jest interwencja, która jest skuteczna, prawda? Natomiast jeżeli chodzi tutaj, czy chcielibyśmy w ramach takiej interwencji zmienić, ja nie wiem, podstawy światopoglądu albo sposób patrzenia na rzeczywistość, prawda, to mogłoby się okazać, że No, potrzeba wsparcia. Są takie badania, zresztą dość interesujące, dotyczące tego, w jaki sposób ludzie korzystają z tej literatury poradnikowej i jak o, gdy podejmują zmianę, znaczy, znaczy inaczej, podejmują decyzję o zmianie, zaczynają szukać, można powiedzieć, jakiegoś podejścia, kupują tą czy tamtą książkę, to okazuje się, że jest taki okres karencji, można powiedzieć, wdrażania tego, tego sugerowanego przez autora programu samopomocowego.
Mhm.
Trwa mniej więcej osiemnaście miesięcy, półtora roku. Tak? Czyli po półtora roku, kiedy się okazuje, że nie jesteś w stanie, można powiedzieć, oderwać się od swego ego, prawda, albo odkryć w sobie olbrzyma, no to ludzie zaczynają szukać e, czegoś nowego, tak? Znaczy nowego, nowego podejścia.
Ja bardzo lubię, też studiowałem psychologię w trochę chyba mniej, mniejszym zakresie niż ogólna, ale metody oddziaływania psychologicznego, konflikty, przezwyciężanie jakichś oporów bądź, bądź tego typu rzeczy, dla mnie to brzmi jak coś, czego warto się uczyć, bo człowiek jest, no nie wiem, bardziej wartościowym członkiem grupy na przykład.
Mhm. Aha. Mhm.
Z drugiej strony znam dosyć sporo osób, też na studiach poznałem, które jak słyszą te słowa, im się od razu włącza lampka, manipulowanie, to jest coś groźnego, jakaś czerwona flaga społeczna.
Okej.
Skąd może płynąć taki dysonans?
Znaczy to skojarzenie nie jest, nie jest chybione. Znaczy w istocie tutaj w pewnym kontekście, ale tu warto podkreślić, że w pewnym kontekście oddziaływanie psychologiczne staje się manipulacją. To jest kontekst, w którym osoba podejmująca takie działanie jest świadoma tego, że działa w ten sposób, natomiast osoba, na którą to oddziaływanie jest wywierane, jest tego nieświadoma i to jest manipulacja. W pozostałych sytuacjach proszę zauważyć, no, kiedy oglądamy reklamy i wiemy, że reklamy mają na nas wpływać, no to teoretycznie zaczynamy brać udział w pewnej grze. Okay? Jak trafia pan na przykład z kolei na równego sobie pod względem kompetencji e, praktyka wpływu społecznego, to też trudno mówić tutaj o manipulacji. Ta manipulacja to jest dość szczególna sytuacja, w której, powtórzmy, ten, kto wie jak wpływać, wpływa na kogoś, kto nie wie jak wpływać. I teraz można powiedzieć z mojej perspektywy, z perspektywy praktyka, ale też akademika, e, znaczy ja uważam, że studenci powinni zdawać sobie sprawę z tego, że zadziwiająca, zadziwiająco duża część aktywności psychologicznej to są interwencje psychologiczne, które noszą znamiona wpływu społecznego, a czasem manipulacji. Tak? I teraz to ma znaczenie, dlatego że w gruncie rzeczy, e, znaczy ja nie jestem w stanie za nich podjąć decyzji, czy to jest etyczne, czy nie na przykład. Znaczy, tu żeby było jasne, psychologia wpływu społecznego, choć e, e, znaczy bada wpływ społeczny, że tak powiem, odarty z tej moralności, czy on jest dobry, czy zły. Natomiast to nie jest tak, że moralność czy etykę ignoruje. Natomiast e, jakby logika wykorzystania wpływu społecznego jest taka, że to praktyk wpływu społecznego podejmuje decyzję, czy to się, czy to, czy, czy to jest etyczne, czy nie. Żeby jakoś daleko nie szukać.
Bo czym innym jest oczywiście badania, czym innym później użycie. Mhm.
Dokładnie, no, znaczy ja takie proste, proste ćwiczenie czy eksperyment myślowy. No, jak zaprasza pan znajomych do swojego domu, to częstuje ich pan, proponuje pan kawę czy herbatę.
E, okazuje się, że ten prosty zabieg jest czymś, co wpływa na recepcję, można powiedzieć, świata społecznego. Jak ludzie napiją się czegoś ciepłego, to generalnie cieplej myślą o otaczającym ich świecie. Tak? Czyli z tej perspektywy ktoś, kto proponuje drugiemu człowiekowi kawę czy herbatę, no można by powiedzieć, podejmuje pewną interwencję psychologiczną, prawda? I teraz dopóki jest tego nieświadomy, to nie jest manipulacja, choć to jest wpływ społeczny. Gdy jest świadomy, że osiąga taki cel, no to to już jest wtedy manipulacja. Więc
Były pewna, była jakaś sieć banków, która częstowała kawą ludzi, którzy przyszli założyć lokatę.
tak, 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 tak.
To to już pewnie mogło mieć jakiś stojący w tle.
To, to mogło mieć rzeczywiście taki charakter, choć nie jest do końca jasne, czy ci, bo to też mówię, nie jest, nie jest, nie jest standardem, ci, którzy stosują te techniki, nie zawsze zdają sobie sprawę z tego, jaki jest mechanizm, czy, dla, czy że one działają, tak?
Mhm.
Znaczy pojawia się na przykład instrukcja dotycząca obsługi klienta i oni to robią, natomiast nie zawsze jest tak, że oni wiedzą, że te działania mają mieć taki, a nie inny charakter.
Wspomniał pan doktor już kilka razy w, o tym, że jest coś takiego jak coaching, jest coś takiego jak consulting, zajmuje się tym pan doktor em, też zawodowo. Jakie jest najczęstsze mylne przekonanie dotyczące relacji klient-coach albo klient-konsultant? Bo jest to coś, o czym jest dużo w mediach, wszyscy wiedzą, a mam poczucie, że wszyscy wiedzą, ale nikt nie wie.
Znaczy tutaj, ja myślę tak, z mojej perspektywy to jest raczej consulting niż coaching, okay? Więc tutaj jakby z mojej, znaczy z perspektywy praktyka consultingu to jest tak, że ludziom się, to jest problem, z którym często się mogę, muszę zmagać, to jest oczekiwanie, po pierwsze, że ja jestem w stanie, że tak powiem, szybko wszystkie problemy rozwiązać, okay? To jest takie poczucie, że efekty powinny być natychmiastowe, po pierwsze, a po drugie to jest takie poczucie, że jakby dysponuję tajemnym kluczem, który pozwala rozwiązać wszystkie problemy. Okay? Natomiast znaczy to też jest zresztą pewna iluzja, która jest podtrzymywana bardzo często przez, to, przez tą literę, literaturę tak zwaną poradnikową. Tak? Oni, żeby sprzedawać produkt, muszą przekonać klienta, że to jest produkt, który właśnie zawsze wszędzie jest skuteczny. I to jest zresztą jedno z takich prostych kryteriów pozwalające odróżniać pseudonaukę od nauki. Znaczy ktoś, kto jest poważnym badaczem, teoretykiem, czy ma świadomość tego, jak wygląda nurt badań nad wpływem społecznym, czy psychologią społeczną, nigdy nie powie czegoś takiego, że coś jest zawsze wszędzie, prawda, skuteczne. Natomiast tym rozmaitym guru czy szarlatanom od, od samorozwoju często się tego rodzaju zjazdy zdarzają, prawda?
Że on jako jedyny odkrył absolut.
Tak, tak. <laughs> Jak to jest możliwe, prawda? Że ludzie się zajmują tym setki lat i, prawda, nikt na to nie wpadł wcześniej.
Interesuje mnie też funkcja popularyzowania psychologii.
Aha.
A czy dla zachowań społecznych pana doktora zdaniem to dobrze, czy źle? No bo właśnie jest wielki dostęp książek. W ogóle mówi się teraz bardzo dużo o zachowaniach społecznych, nawet w zupełnie nieformalnych, nienaukowych magazynach, jakichś czasopismach, programach.
W dyskursie na przykład, tak, tak.
W ogóle w jakimś dyskursie społecznym mówi się o traktowaniu w pracy wzajemnym.
Mhm. Tak.
Jest to coś istotnego. To jest jakiś dobry trend, czy może też być niebezpieczny, czy w ogóle nie warto go oceniać?
Wie pan co, znaczy ja No nie jestem bezstronny, tak? Znaczy ja jestem nauczycielem czy trenerem, więc jakby mam okazję tutaj stykać się z sytuacjami, w których najogólniej rzecz ujmując jestem świadkiem pewnej niewiedzy czy ignorancji w zakresie kwestii, które, które jakby dotykają materii, która mnie jakoś szczególnie interesuje. Więc ja oczywiście się cieszę tym, że ten trend jest wyraźnie obserwowalny. Znaczy widać go na przykład, nie wiem, w blogach psychologicznych, ale widać go na rynku wydawniczym. Znaczy tutaj ten okres oczekiwania na bestsellery psychologiczne, ale z, tej, z obszaru tej literatury popularnej, nie monografie naukowe. Znaczy my, ten czas oczekiwania jest bardzo krótki, nieporównywalnie krótki na przykład niż dziesięć czy piętnaście lat temu, jak pamiętam. I to jest bardzo dobrze. Znaczy to jest dobrze, że ludzie mają kontakt z tą wiedzą, bo to jest wiedza, której powiedzmy wprost znikąd uzyskać nie mogą. Tak? To znaczy nie ma w, w, szkole, w szkole uczymy się czegoś innego, tak? Nie uczymy się psychologii zachowań człowieka, nie uczymy się o relacjach interpersonalnych. Więc to jest w zasadzie jedyne, jedyne źródło, więc ja jestem z tego zadowolony. Natomiast pewien problem rzeczywiście pojawia się wtedy, kiedy zaczynamy się zastanawiać, jakie źródła informacji wybierać, bo tutaj wspominaliśmy o tej literaturze poradnikowej, ja natomiast zwracam uwagę na literaturę, e, ja bym powiedział, popularno-naukową. Tutaj dla wielu ludzi różnica pomiędzy jednym a drugim jest różnicą e, nie dość wyraźną, czy niezbyt dobrze dostrzegalną i tu się mogą pojawić problemy.
Wielu ludzi traktuje tak zwane książki psychologiczne jako psychologiczne, tylko lepiej napisane.
Sami księgarze, zresztą jak pan na przykład w niektórych księgarniach bez nazw, ale z łatwością można znaleźć poważne książki psychologiczne na niepoważnych półkach, a i odwrotnie.
No właśnie. I zupełnie wymieszane, jedna koło drugiej.
<laughs> Dokładnie tak.
Jedną z dobrych metod popularyzacji czegokolwiek, znaczy ja się również zajmuję, jest właśnie blogowanie.
Aha.
Pan doktor również prowadzi bloga o tytule Korporacyjne Piekło.
Okej.
Skąd ta nazwa?
Piekło, tak. Więc ja już nie pamiętam, to znaczy nie pamiętam w sensie takim, w jakim w ogóle idea korporacyjnego piekła była wcześniejsza niż blog. Tylko ja nie pamiętam, czy to było tak, że ja najpierw zacząłem myśleć o kursie, to znaczy mam na myśli o kursie tutaj dla studentów, że on najogólniej rzecz ujmując odzwierciedla moje doświadczenia, powiedzmy, korporacyjne. Czy zadziwiająco często właśnie, kiedy pojawiają się problemy, czy, czy jakby zainteresowanie świata biznesu wiedzą psychologiczną, to ona jakby wpada w pewne, e, w pewne ramy tematyczne. I te ramy tematyczne właśnie no, postanowiłem nazwać korporacyjnym piekłem głównie ze względu na ten wspólny mianownik e, tych wszystkich patologii funkcjonowania organizacji, jaką jest na dłuższą metę doświadczanie przez ludzi stresu, że generalnie pogorszenia dobrostanu w miejscu pracy, prawda, czy tego rodzaju, tego rodzaju problemów. Okay? Więc tutaj no, też wpadająca w ucho, w ucho nazwa uniwersytet tutaj też wywiera na nas pewną presję, byśmy wymyślali atrakcyjne nazwy kierunków. I szczerze mówiąc, ja mam, ja mam, tak, to jest dobra presja rzeczywiście.
Dobra presja.
Ja nie pamiętam, czy to było tak, że ja najpierw stworzyłem koncepcję czy ideę tego kursu, a potem był blog, czy no, ale generalnie tak to wygląda.
No to w ogóle dobrze świadczy o narodzinach takiego miejsca, jeśli miało związek z kursem dydaktycznym na uczelni.
Tak, tak, znaczy, bo tutaj y, można powiedzieć, ten, ta literatura dotycząca tych patologii zachowań organizacyjnych to jest o tyle interesujące, że wydaje się, że tak naprawdę te patologie występują od czasu pojawienia się organizacji, to prawda. Natomiast systematyczne myślenie, takie, w których te patologie, bo też nie mówię o teorii organizacji, ale mówię o psychologii, w, która przygląda się rozmaitym aspektom właśnie takiego patologicznego funkcjonowania, konfliktom interpersonalnym, problemom z rolą, plotkowanie, kradzieże w miejscu pracy.
Mhm.
To to niby wszystko gdzieś tam w psychologii było, no, ale tak naprawdę taka jakby poszukiwanie właśnie jakiegoś wspólnego mianownika dla tych patologii, tak? Szukanie na przykład interwencji, które byłyby skuteczne, czy testowanie skuteczności tych interwencji, to jest stosunkowo nowe zjawisko. Mhm. Mówimy tu o perspektywie dziesięciu do piętnastu lat.
No też wysoko zestandaryzowane korporacje są zupełnie nowym zjawiskiem.
No w pewnym sensie tak, natomiast tutaj te, te, wie pan, plotkowanie to jest coś, co jest problemem zarówno w ponadnarodowej korporacji, jak i w małej, w małej firmie, prawda, rodzinnej na przykład, prawda? Więc mamy tutaj do czynienia rzeczywiście z, znaczy wszędzie tam, gdzie ludzie współpracują, tak, czy koordynują swoje działania, mogą się pojawić pewne problemy i teraz jeżeli one się pojawiają w kontekście miejsca pracy, no to, no to jest to, to, to jest coś, czym my się powinniśmy, czy no powinniśmy moim zdaniem się interesować i pomagać ludziom, którzy mają poczucie, że powiedzmy nie dają rady sobie, albo ze zjawiskiem, bo są na przykład menadżerami czy kierownikami, albo są, no, są gdzieś uwikłani w te procesy. Nie wiem, o mobbingu wiele wiemy, tak? Znaczy się często mówi o molestowaniu seksualnym, to są, to są przykłady, prawda, pewnych, pewnych patologii funkcjonowania organizacji, natomiast y, trzeba mieć świadomość, że jest ich więcej.
Mhm. I osoby, które właśnie spotykają z jakąś formą problemu na tle, o podstawie społecznej w miejscu pracy, mogą właśnie sięgnąć po jeden z tekstów, które pan doktor opublikował na blogu. I to, co mnie...
No tam, znaczy bez przesady, to znaczy ja tutaj też chciałbym jakby podkreślić, że, że tamte teksty, które się pojawiają, to to są teksty, które, no, inspiracją do tych tekstów jest literatura, to znaczy to też jest coś, na co chciałbym zwrócić uwagę, bo można powiedzieć, ta formuła bloga jest formułą, w której w, w gruncie rzeczy można pisać cokolwiek, prawda, nie ponosząc za to jakiejś większej odpowiedzialności. I teraz no, ja wyszedłem z założenia, że jeśli już miałbym popularyzować wiedzę, no to wiedzę, okay? Nie jakby moje gdzieś tam spostrzeżenia pana Henia czy wnioski Kurynioski, natomiast jakby pokazywać, że, że to podejście oparte na dowodach, to znaczy podejście, które skutkuje zgromadzeniem jakichś wyników w badaniach, które ktoś tam publikuje, prawda, w renomowanym czasopiśmie, ma sens, tak? Żeby ludzie też mieli poczucie, że Że te badania nie do końca są, to w tej percepcji społecznej bardzo często te badania psychologiczne są spostrzegane, ja mam takie wrażenie, jako oderwane od rzeczywistości, prawda? Bo to jakieś laboratoria, prawda? Natomiast praktyka badawcza jest oczywiście, ja powiedział, znacznie szersza. Są badania laboratoryjne, ale zadziwiająco dużo badań to są badania realizowane po prostu w otoczeniu, w środowisku, w którym funkcjonują ludzie. I jakby chodziło o to, żeby opowiedzieć o tych badaniach.
To jest właśnie rzecz, która zwróciła moją mm, główną uwagę, że z jednej strony każdy artykuł, który pan doktor publikuje, na dole ma przypisy, co jest dosyć rzadkie w internecie. No i niestety coraz rzadsze też w drukowanej <laughs> prasie, z tymi przypisami różnie bywa. Ale właśnie z drugiej strony dba pan doktor o taką mm, bazową dosyć już praktykę internetową, czyli żeby właśnie tytuł dobrze brzmiał, żeby fajnie się rozchodził. Taki, na przykład, który zwrócił moją szczególną uwagę, było wprowadzenie dla, do intrawersji dla ekstrawertyków. Jest zresztą jeden z ostatnich. Właśnie bardzo mnie ciekawiło, w jaki sposób pan doktor dba o zachowanie tego balansu, żeby to było coś, co, jak rozumiem, pojmie troszkę bardziej laik, a mimo wszystko, żeby to miało funkcję popularyzacyjną dla samej nauki.
Nie wiem, szczerze mówiąc.
<laughs> Wychodzi.
No ja próbuję, bo to nie jest, znaczy uczę się rzeczywiście tego tutaj, no trzeba troszeczkę, ja mam takie poczucie innego języka, kiedy się, kiedy się jakby mówi do różnych audytoriów i tutaj rzeczywiście, no, pisząc te teksty, no powiem szczerze, wyobrażam sobie studentów pierwszych lat psychologii, znaczy, którzy jakby z grubsza wiedzą, o co chodzi, natomiast ich wiedza jeszcze nie jest jakoś szczególnie zaawansowana, bo to też warto zdawać sobie sprawę z tego, że internet, znaczy w księgarni jest tak, że jak ktoś chce kupić książkę, to zagląda do niej.
Mhm.
Jak mu nie pasuje styl, no to teoretycznie ją zostawia. Natomiast internet ma to do siebie, że tak naprawdę do tego mojego tekstu ma dostęp absolutnie każdy. I już zdarzały się tam, nie wiem, takie wpisy, w których koledzy po fachu na przykład komentowali, że to o, tu tam popłynąłeś, tak, za bardzo uprościłeś. Natomiast jakby z perspektywy popularyzacji wiedzy, no jest taki poziom, po, e, powyżej którego, jak mam na myśli ten poziom abstrakcji, nie warto się wznosić, bo, bo, bo ten, e, znaczy, to ten tekst jest niezrozumiały po prostu, tak?
I tak się staje niezjadliwy, jak ktoś jest wcześniej w temacie.
Znaczy tu właśnie trzeba gdzieś operować, ja mam wrażenie, takim poziomem, który, to chociaż też nie ulega wątpliwości, że, że jakby dla niektórych osób te teksty też mogą być, że tak powiem, nieczytelne ze względu na, nie wiem, słownictwo, które tam jest użyte. No, trzeba dokonywać jakichś wyborów. Ja to robię, wie pan, intuicyjnie i w gruncie rzeczy też mam takie poczucie, że z łatwością byłbym w stanie wskazać paru innych blogerów, którzy sobie lepiej radzą z językiem niż ja. No, robię co mogę, tak, tak bym to powiedział. Uczę się tego. Interesujące doświadczenie.
Właśnie chciałem, to już będzie ostatnie pytanie. Interesuje mnie to, czy być może pan doktor ma już jakąś obserwację z pracy z człowiekiem, jakby którego się zna, a mimo wszystko z pracy z takim poczuciem pracy jakimś ogólnym człowiekiem, który być może wejdzie na tę stronę.
Bo to jest coraz częstsze, że jacyś eksperci właśnie zaczynają mówić do takiego eteru, bo w internecie nie za bardzo widać odbiorcy.
No więc właśnie, znaczy to jest taki no, odbiorca, który, którego, którego też trudno zdefiniować w momencie, w którym się pisze tekst, bo to nie wiadomo, na kogo ten tekst trafi. Ja szczerze mówiąc nie, nie no mówię, wyobrażam sobie jakiegoś modelowego odbiorcę w rodzaju moich studentów. Okay? Czasami widzę ich oczami wyobraźni, natomiast, <laughs> natomiast to nie jest tak, że, że znaczy mam poczucie po prostu i to też widzę, widzę na przykład w, w sposobie czy w tempie, w jakim są powiedzmy te, te, te teksty czytane. Ja też tam widzę popularność tych tekstów, ona jest wyraźnie zróżnicowana. No co z perspektywy audytorium jest znaczące, tak? Już abstrahując od tego, jak to, jak demografia audytorium wygląda, znaczy to nie jest, e, czytelnicy tego bloga to nie jest e, próba, która mogłaby być, ona nie jest reprezentatywna dla populacji generalnej, okay?
No jasne. No to ciężko dosyć w internecie niestety.
No, no, nie jest w każdym razie, ze względu na płeć choćby.
Mhm. Mhm.
Co też dla mnie osobiście jest jakby dość interesujące, prawda, że ta jest wyraźna asymetria, jeżeli chodzi o zainteresowanie kobiet i mężczyzn tymi, tymi kwestiami.
Kwestia wpływu społecznego, w którą stronę?
Mhm. Znaczy kobiety interesują się bardziej tymi tekstami mhm. w ogóle, bo tam tekstów poświęconych w zasadzie stricte wpływowi społecznemu jest relatywnie mało, tak, ich, ich tam jest kilka.
Pewna część tylko, tak.
Natomiast jeżeli chodzi ogólnie o, o użytkowników, to tutaj młode kobiety, o tak bym powiedział, są szczególnie zainteresowane tymi kwestiami. Przy czym też nie jest do końca jasne, czy one trafiają, bo to, bo to jakby mając dostęp do pewnych statystyk, ja widzę, skąd ci ludzie, że tak powiem, docierają do tego, do tego bloga, no to jest tak, że jak sądzę, niektórzy z nich trafiają po prostu wpisując pewne słowa kluczowe, tak?
Mhm.
I już, i widzą ten artykuł. Nie, nie trafiają na bloga dlatego, że mają poczucie, że żyją w korporacyjnym piekle, tylko mają poczucie, tak, pytają o samoocenę, pytają o, o introwersję, na przykład Google, a Google im tam podpowiada, że być może tutaj poczytasz.
Tylko mieli pewne konkretne zapytanie, że ten artykuł może mieć jakąś wartość.
Tak, może tak.
To miło z jego strony. Panie doktorze, bardzo dziękuję za czas i za odpowiedzi.
Bardzo dziękuję.